Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Casting of Frank, e, Frank Stone. E, widzimy się w takiej nietypowej scenerii, bo się okazało, że jak nagrywałem no dzisiaj odcinki, to się nie nagrał dźwięk z gry. Nagrał się mikrofon, ale dźwięku z gry nie było. Więc już nagrywam to raz jeszcze. Grę ukończyłem, bo ja dopiero postanowiłem, że sprawdzę po trzech odcinkach, czy się wszystko nagrało tak, jak powinno. Co zrobiłem błąd. Mimo tego, że podgląd dźwięków mi pokazywał, że wszystko poprawnie się nagrywa. Eee, więc no, idziemy raz jeszcze. Nie wiem, czy uda mi się wybrać te same wybory, które dokonywałem w trakcie gry. To jest w ogóle ciekawe. Poszedłem ścieżką, którą nikt nie poszedł. Nie wiem. Więc zaczynamy tu raz jeszcze. W tym miejscu powinniśmy zacząć, więc... A, no i przy okazji... Ee, jak już zaczynamy, no to chcę wam powiedzieć, że tak. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania i komentowania filmów. No i jak chcecie taniej kupić gierki, no to zapraszam was do linku w opisie na Instant Gaming, gdzie możecie kupić sobie taniej giereczki, a przy okazji mnie wesprzeć. Mam nadzieję, że się wszystko dobrze nagra. Naprawdę. Ogólnie z tego, co się dowiedziałem, no to mm, gra ma z czternaście epizodów.
Are you all right?
Whoa.
What's wrong, young man?
Uh, nothing. I, uh,
Let me help you.
I'm fine. It's nothing.
But you look as if something's wrong.
I'm just looking for my dad. Uh, the sheriff?
The sheriff.
Yeah. Have you seen him?
Oh, well, uh, yes.
Uh, where?
Uh, here and there, now and then. He does have a way of showing up in the strangest of places.
Wait, how long ago was he here? Just, just now or what?
Uh, it was more than a minute, less than a lifetime. <laughs>
<sighs> Sure. Okay, thanks.
The pleasure was all mine. I'll be sure to tell him you're looking for him.
Powiem, powiem tak, nie wiem, czy też będę wybierał wszystkie mm, wybory tak samo, z jednego powodu. Eee, wolałbym chyba wybrać coś innego.
Pretty sure they came down this way.
I uh, wouldn't be sure of anything in this place.
I jakieś inne wybory dokonać.
How did she get you here, Linda? What did she offer you?
Gramy na klawiaturze i myszce, bo już mi się nie chce bawić z padem.
Sorry, Sheriff. I think you still owe me some answers.
And how's that?
You're acting like a lunatic. Sneaking around? Attacking people? That's not the Sam Green I know.
People change over time.
The only time I ever saw you even close to this intense was when you caught Chris and Jaime and me at the mill.
Znaczy, w tym podejściu raczej zachowam większość tych samych, ale z dwa zmienię.
Ah, uh, yeah. I thought I was being too hard on you at the time. But knowing what I know now, I'm glad I broke your camera.
But you never broke our camera.
Well, of course I...
You're not okay, are you?
On jest z innego wymiaru.
Getting old. Memory's not what it used to be.
Albo innej rzeczywistości. Nie wiem jak to... Mm. Halo? Chodź. Noż, kuźwa, czemu ta gra mnie tak nie cierpi? W zasadzie mamy prawie wszystkie figurki. No to jest figurka, którą się dostaje na, na koniec gry, więc tak trochę. Halo. Mm, chwila. Bo to jest ciekawe, że wsad nie działa tylko. Sterowanie. Mm. Zobaczmy, czy... O, no się naprawiło.
What did you mean when you said all of this is because of Cedar Hills?
I said it's because of what happened.
Eee, wait, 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 wait. Chociaż nie, bo w sumie znajdźki się zapisały z tego, co widzę.
Więc w sumie tu nic nie będzie do tego momentu raczej. Dopiero tam gdzieś później. Mogę tu wejść? Nie, dobra.
Ah, see, now, I said it's because of what happened in Cedar Hills and what's still happening right now.
What's happening right now?
What happened back then?
Kids making Super eight movies? In the mill? The mill's been gone for years.
I told you I don't count years anymore. <gasps>
What is it?
Oh, nothing. Nothing. I find, uh, uh, I find them all and gotta find them before skies are they're folding in again and it's uh, uh,
Odkrycie.
uh, uh, uh,
Take it easy. Whoa there. Sam, you don't seem okay.
We gotta find Augustine now.
I think you should take a minute.
I'll be fine. Now, are you gonna help me find Augustine, or are you just gonna get in my way?
I looked at your journal.
What?
The things you wrote. You're not well. You need help.
I need your help. Right now.
I- I'll help you, okay? But you gotta promise me you'll see someone when this is over.
Sure.
Promise me.
I promise.
Sam? Sam?
I właśnie.
Sam? Hello? Hey, where the hell'd you go? Sam, come on! Sheriff Green?
Bo ogólnie tu powinna być gdzieś... Kuźwa, nic nie widzę. Tu gdzieś powinna być jeszcze znajdźka jakaś.
To jest zamknięte. Wejdźmy, pójdźmy tu może. Tu jest też zamknięte. Ja się, może nie konkretnie tu, tylko w tym pomieszczeniu, co teraz będziemy. Jak się nie myl... A, tutaj, no. To to sprawdzałem. Dobra.
Sam!
Dobra. I to miejsce trzeba przeszukać dokładnie. No ogólnie mamy... Brakuje nam w sumie trzech tych... Nie wiem, jak to nazwać nawet. Y
This is
jakoś to było nazwane przez grę.
certainly something.
O, jest! Nie, to nie to. Co to jest? A, gadżety z tego. O! To był ten ostatni rekwizyt z morderczej huty. Okej.
Theater carnage blamed on sick flick. A, a screening of the film Murder Mill. Wait, this screening never happened. What is this?
Mm, tam nic nie świeci się. Tam też nie. Teraz trochę więcej widzę. Jakby nie patrzeć. Huh. O i tak jak mówię, gdzieś tu powinien być w teorii yy, figurka. Ale za bardzo nie wiem kaj. No to jest to. Bo ja w poprzednim runie tego w ogóle nie widziałem, bo tak mi świeciło słońce na monitorze, że nic nie było. A tu jest
Just when I thought things couldn't get weirder.
pielęgniarka.
Dobra, mamy wszystko. Może nawet skończymy to szybciej. To wiem co i jak trzeba robić, więc może.
Bonnie didn't act in this scene. It was Chris. This isn't right. <sighs> Okay, that is not what we shot.
Ta, to jest ta sztuczna ręka. Więc mamy wszystko z artefaktów. Z narratora nam brakuje dużo. W zasadzie nam brakuje tylko dwóch. Nie wiem tylko, w których momentach są te lalki jeszcze. To jest jedyna rzecz, której nie wiem. No i właśnie, yy, jak skończymy tą grę na odcinkach, w serii na YouTubie, czyli patrzę na to, że wy ostatni do-, odcinek dostaniecie raczej w piątek, to w sobotę bym się, sobota, niedziela bym się, w sobotę na pewno stream dostaniecie z tej gierki, ale na Twitchu, więc jak coś na głównej stronie kanału macie tam link do Twitcha mojego, gdzie was serdecznie zapraszam. To fakt, zapis potem wrzucę też wam na YouTube jako kolejne tak jakby dodatkowe odcinki z y, serii, żeby nie było, bo tak jak mówię, mówię no.
Ah, ah.
Relax.
What are you doing?
That letter's private. It's got nothing to do with you.
Logan Chen?
Who is Logan Chen?
Linda.
Don't you fucking lie to me.
But when I stopped Frank Stone in the steel mill, back in nineteen sixty-three, I thought that'd be the end of it. But ever since, not a thing in my world has made sense. In any other either. Everything, all of this, leads back to that night. And sure, I stopped him. But in the process, I caught a glimpse of the bigger picture. The Stone was just a piece of something much worse. I couldn't shake the feeling that all I had done was delay the inevitable. That I was just one insignificant reflection of what actually happened. It started to drive me crazy. Eventually, that led me to Logan Chen and the Imperiati. And they helped me to understand what I'd seen and what I could do about it, and what I'd have to leave behind.
You do know that you sound like a raving fucking lunatic, don't you?
I take no pleasure in any of this. There's no reward for me when I've done what I've got to do. There's no gratitude, no gold watch. It's just sort of a higher calling.
<laughs> God, you're so full of it. I'm not a kid anymore. And you're not the sheriff. You don't get to play high and mighty with me.
Linda.
No, you won't be straight with me, fine. But I'm not an idiot. I know how misdirection works. I can see what you're trying to hide. Did you think I wouldn't notice the second you walked in here? You should be at least eighty years old, but you're barely older than me. How does that make any sense? In fact, none of the dates in your fucked up journal line up. I'd say it's pure lunacy, except here you are. The wrong age.
So what are you implying?
I'm saying you might be Sam Green, but you're not the Sam Green I knew in Cedar Hills. You're someone else, aren't you?
Otóż to.
For every path taken, there exists another, taken by a shadow self. Another reality. Another world. Worlds so close they bleed together. Do you see?
The timelines I chose were special, the bleed strong, the entity straining against the edges of our world. I didn't need Frank Stone's mortal vessel after all. I only needed the most perfect versions of his essence, trapped on celluloid, projected at twenty-four frames a second. Frank Stone will be reborn.
Um, tu na początku...
Where is everyone?
No, nie mogę tego podnieść. No tak jak mówię, no już znam, więc pi razy drzwi wiem, co mam robić. I gdzie.
Surely there's... Always need one of these.
Ale na pewno, jeżeli znowu będę mógł przeczytać te notatki, bo może być taka sytuacja, że mi nie pozwolą. E, że teraz będzie wszystko działać normalnie. Bo wcześniej jak chciałem właśnie przeczytać notatkę, to mi cały czas postać puszczała ją.
Whoever's locker this was had some serious issues.
Więc jak coś... A nie, tą notatkę mi się chyba udało przeczytać całą. Tak mi się przynajmniej wydaje.
If I fix these boilers, that should shut off the leak.
No i teraz musimy się wrócić po
Gotta be around here someplace.
valve, które akurat szukałem w e,
One to go.
poprzednim podejściu dosyć długo, nie będę ukrywał.
You're coming with me, buddy.
Dobra.
Can't waste time. Not with... That sounds promising.
Hmm, chwila, czy coś tu było? Nie, nie widzę tu nic. Może wystraszyłem się tej butli. Pod schodami nic nie było. Mm. O, z, jak coś, jeżeli by ktoś szukał tej obróżki. Yy, w sensie tej obróżki, tego właśnie pieseła. No to jak coś jest tutaj.
God. If I ever get out of this maze, I'm gonna take Bonnie's advice and leave Cedar Hills. See New York. Fall in love. Fall out of love. Just live a little. <sighs> I hate tight spaces. Can barely breathe.
Ale szczerze, ta gra jest mało straszna. To jest na pewno na minus jej.
I co, z tej strony jest zamknięte ta. Tak kojarzę dobrze. No. To jest kolejne, to ja na przykład nie rozumiem, czemu tutaj jest kolejne. Skoro tu chyba nie było kolejnego tego. Żeby nie było, ja tam wejdę też. Więc się o to nie martwcie. Bo tak jak mówię, wszystko będę robił tak samo, tylko trochę szybciej. Więc żadnej w teorii znajdźki nie pominę. Bo tylko o tej pamiętałem, w sensie o tamtym yy, figurce tamtej wcześniejszej to pamiętałem, że ona tam gdzieś jest.
Fuck.
Z...
This is Frank Stone's journal.
Tego chyba nie czytałem? Tak, tego raczej nie czytałem. W sensie wziąłem to do ręki i dałem wam, żebyście sobie sami... A, tak, bo tu miałem zbugowane, że mi się szybko to, że szybko mi to znikało.
Oh my God, this... This place is so...
Tak samo ta notatka,
Holy mother of pearl. This is... This is awful.
że mi od razu ten odkładało te
What the hell are these things?
Doktoryna. A, eee, chyba w... A, tutaj jeszcze sobie.
Oh. Back where I started? Okay then.
No i to jest przejście dalej. Gdzie w teorii w pierwszym odcinku tu skończyłem. Tam. Ale w tym odcinku skończę tu. Więc jeżeli wam się podobało odcinek, jeżeli byście chcieli więcej materiałów z gier na tym kanale, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz. No i pamiętajcie, jeżeli chcecie kupić tanie giereczki i chcecie przy okazji wesprzeć mnie, to macie link w opisie do Instant Gaming. Wystarczy, że zaakceptujecie e, cookie, ciasteczka i tyle. Więc trzymajcie się. Hej, hej.